Siema, siema. Dzisiaj robimy znowu klateczkę, ale skupimy się dzisiaj wyłącznie tylko na skosie. Właśnie, dlaczego na skosie? Bo to będzie mój drugi trening hantlami i to będą właśnie hantle na skosie. Dobra, lecimy. To mamy tu na hantelce trzydzieści pięć kilo, z hantelką trzydzieści siedem jakoś. I będziemy zaczynać. Płasko, klatę zrobiłem sztangą i lecimy właśnie dzisiaj drugi trening hantlami po wielomiesięcznej przerwie. Drugi trening hantlami dopiero. Wcześniej robiłem płasko, dzisiaj skos. Dobra. To lecimy. Sztangą. Nie dotykam klaty, bo nie dam rady, a zobaczymy jak tym. Nisko. Nisko, czy dość nisko, czy, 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 czy też za wysoko będzie. No ale nie mnie to ocenić, sami ocenicie, zobaczycie, czy, czy dobrze technicznie, dobrze upuszczam te hantle. dziesięć razy poszło, zrobimy jeszcze osiem, osiem, sześć albo jakiś inny, in, inny schemat tych powtórzeń, no ale zobaczymy. Dołożymy kilo dwadzieścia pięć, polecimy z drugą seryjką. O, fajnie, fajnie poczuć te hantelki po kilkumiesięcznej przerwie. Ale dobra jest, okej. Druga seryjka. Żarcie mi leży na żołądku, jak się nie zżygam, to będzie dobrze. Troszkę za szybko chyba zacząłem po jedzeniu. O! I druga seria poszła lepiej niż pierwsza. dziesięć razy zdaje się ruszyłem znowu. Okej, dołożymy dalej. Polecimy z trzecią. Fajnie, fajnie. Nie jest źle. Nie ma aż takich straty, straty mocy na hantelkach. Po paru miesiącach ta sztanga jednak też dobra była.
Ale fajnie, fajnie. Odczucia przyjemne. Damy radę, dobra. To cyk, trzecia seryjka. Te osiem razy pasuje ruszyć. Nawet dziewięć. Jest dobrze, jest siła. Jest siła. Oczywiście na samej górze też nie luzuję mięśnia. Cały czas jest jeden ruch, jedno napięcie. Przez całą serię jest jedno napięcie, żadnych luzów nie ma na górze. Nie dotykam hantlami. O, jest okej, dobra. Dokładamy i lecimy z ostatnią seryjką. Hantla trzydzieści sześć kilo. I walczymy dalej. No i git. Bardzo fajnie, dobra. No i hantle skos. Duży sukces. Nie spodziewałem się, że, że będzie ta siła, że zrobię ostatniego powtórzenia, yy, ostatniej serii te osiem powtórzeń. To już jest dobrze. Teraz tylko siło przybywaj. Coraz więcej, żeby było. Zrobię sobie jeszcze rozpiętki i może bramę i na tym będę kończył, ale żegnam się z wami. Do zobaczyska na następnym filmie. Cyk spina. Zostaw komentarz. Powiedz mi, czy dość nisko opuszczałem te hantle, czy, czy za wysoko. Właśnie się wypowiedz. Dobra, cześć, trzymaj się.